Do oglądania zaprasza szlagierowysklep.pl. Jedyny tak szlagierowy sklep. 32 7 900 900.
Brygida i Robert Łukowski byli wykonawcami miesiąca listopada 2012 Listy Śląskich Szlagierów. No, nie mieliśmy okazji wręczyć im tego dyplomu, przekazać. Teraz najlepsza okazja tu pod ratuszem, aby uroczyście przekazać wam ten oto dyplom. Bardzo proszę.
Jasne, bardzo dziękujemy, dziękujemy.
Kochani Państwo, piękna chwila, piękny moment. Brygida, z jakiej płyty ten, wiesz, teledysk, za który otrzymaliście ten właśnie laur?
Może ja powiem z naszej drugiej płyty, pochwalę się naszą drugą płytą. I to oto ta piosenka i ten oto dzisiejszy teledysk został doceniony. Powiem szczerze, Mario Magdaleno śmiga, że tak powiem szczerze, do dzisiejszego dnia. I myślę, że będzie śmigał jeszcze długo, długo, chociaż teraz mamy już nową premierę w naszych sercach, no ale Mario Magdaleno jak najbardziej.
Na razie, kochani, <laughs> śmigają drogowcy, a szlagier to był piękny letni dzień. No, co by nie powiedzieć, słuchajcie, będziecie w Kępnie 3 lutego?
A jak? Na 100% będziemy.
Będziemy.
Kochani Państwo, oni będą na 100% w Kępnie. Państwo na 100% oglądacie Lista Śląskich Szlagierów. My są tu pod ratuszem w Mysłowicach, a wy głosujcie na te nowości, bo to jest druga nowość w naszym dzisiejszym programie. A dla głosujących upominki płyta CD, całkiem świeżo płyta CD, Śląskie Bajtle.
Sponsorem nagród jest szlagierowysklep.pl.
Roztomili Brygida i Robert Łukowski to śpiewające małżeństwo fantastycznie zgrane. No powiedzcie mi, jak to jest, że wam tak dobrze idzie z tymi szlagierami?
No powiem szczerze, nie wiem, no staż, że tak powiem, pochwalimy się, my już jako małżeństwem jesteśmy 7 lat, ale 12 lat razem przebywamy, gramy jako w zespole.
7, 7, ale gramy 12. Tak.
Dobrze, a powiedzcie mi jedno, tańczycie ze sobą oprócz śpiewania, coś robicie? Tańczycie?
Znaczy staramy się tańczyć.
Czasem, czasem tak. Chociaż Roberta ciężko wyciągnąć na parkiet.
Dobra.
Jak to go dają, miał kapusta deptą.
Ja. Z hopem w ogóle czasami ciężko.
<laughs>
A tango tańczycie?
Nie próbowaliśmy.
Raczej jeszcze nie próbowałem.
A słuchajcie, a nie wiem, czy wiecie o naszym castingu na tango.
No słyszałem, czytałem nawet na Facebooku, że coś tam, coś tam się dzieje. Nie wiem, może wyślę gdzieś jakieś też swoje <laughs> zgłoszenie.
Trzeba się zgłosić.
Roztomili, ja już godał tydzień temu, że robimy casting na parę tańczącą tango Która zagra w teledysku Emeryt Tango. Słuchajcie, to jest niesamowita okazja zostać gwiazdami Listy Śląskich Szlagierów, a może nawet zatańczyć w jakimś programie Taniec z Gwiazdami albo coś takiego.
No tak, ale może od dzisiejszego dnia nie zaczniemy z tym tangiem, bo to wiadomo by był niewypał. <laughs> Mówię o sobie, o Brygidzie, bo Brygida może by tam zatańczyła, ale ze mną by było ciężko. <laughs> Ale przyszłość pokaże, no nauczę się tańczyć tanga i...
No właśnie, wy nie zaczniecie, a ja państwu powiem, że na pewno dzisiaj dwie pary zaczną, to za chwileczkę. Ale słuchajcie, 3 lutego na żywo w Kępnie, co rychtujecie, jaki szlagier zaśpiewocie?
A to może niespodzianka będzie, co?
Nie wiem, Zrobimy niespodziankę, o właśnie.
No, Dokładnie.
Na pewno coś po śląsku zaśpiewamy, bo ja tak lubię godać trochę i tak po śląsku coś na pewno zaśpiewamy.
Słuchajcie, ôni gŏdajōm po ślōnsku, śpiywajōm po ślōnsku, a to jest ślōnski program Lista Śląskich Szlagierów. Może być coś lepszego? No ja.